Odcinek drugi. Pstryczek od rządu, czyli nasz drogi prąd. Trudno wyobrazić sobie życie bez prądu, a w szerszej perspektywie oświetlenie uliczne, komunikacja miejska, szkoły i szpitale, obiekty sportowe, dostawa wody i odbiór ścieków. Prąd na te cele muszą kupić samorządy. A dzięki kolejnym pstryczkom od rządu ostatnio jest to coraz trudniejsze. Od stycznia rząd podniósł VAT na energię z 5 do 23%. Opłaty dystrybucyjne wzrosły prawie o 50%. W konsekwencji sama energia kosztuje miasta aż 1000 zł za megawattogodzinę, a wraz z opłatami dystrybucyjnymi 1500 zł za megawattogodzinę. Twoje miasto nadal płaci krocie energetycznym gigantom. Państwowi monopoliści od lat nie inwestowali w odnawialne źródła energii i utrudniają to mieszkańcom oraz samorządom. Miasta i gminy za oświetlenie ulic w latach 2016-2019 płaciły po około 900 milionów złotych. W roku 2020 zapłaciły 1 100 milionów złotych. W roku 2021 1 150 milionów, a w roku 2022 aż 1 400 milionów złotych. W roku bieżącym będzie to już blisko 2 miliardy złotych. Jednocześnie miasta często nie mogą wymieniać oświetlenia na LEDowe, bo blokują to państwowe spółki. Straci samorząd, stracą mieszkańcy, zyskają rządowe spółki, wyłączone latarnie, zamknięte baseny, ograniczone kursy komunikacji miejskiej. Oto konsekwencje polityki energetycznej dla polskich miast. Choć prąd nie jest wyjątkiem i wszystko drożeje, według rządu ponoć zarabiamy więcej. Jakoś tego nie czujesz? Cóż, a twoje miasto? Wydatki rosną, a dochody? Pieniędzy na świadczone mieszkańcom usługi jest coraz mniej. Dochody gmin z PIT zmalały średnio o 24% w 2023 roku w stosunku do poprzedniego roku. To kolejny pstryczek rządu, który postanowił osłabić finanse twojego miasta. Rządowa polityka ogranicza środki samorządów, doprowadzając budżety do skrajnie trudnych sytuacji. To nie ściema. Pstryk.